Dzisiaj obejrzymy se kanał, który nigdy nie widział szczoteczki do zębów, a jego prowadzący. Ma schizofrenię i jakieś inne choroby psychiczne oraz wygląda, jakby go wyssali. Mowa o Kroliczku siedemdziesiąt siedem, choć bardziej nazwałbym go Nutrion czy coś takiego. Sorry, że tak mówię, ale miałem wczoraj melanż i jestem na kacu. Teraz obejrzymy sobie filmy tego skibbidi Toileta. Jak to od razu zobaczyłem, to pomyślałem, że nie uprawia on edgingu ani mewingu ani looksmaxingu, tak jak my smalce alfa gigaczady weperzy Creation ja i losowy bal. Zobaczyłem też, że nadawca ten przypomina mi dziewczynę gigaczada, który wali kapuchę, czyli Roberta Roblox, którego ubóstwiać powinniśmy my wszyscy od piątego roku życia, waląc do niego daszka. Raz kiedy pomyślałem o Creationie, próbowałem wstrzymać mój wytrzysk i edgingowałem do niego w różnych sytuacjach i mm, raz tak do niego zmasowałem korwody nieraz, aż cały sufit mi się kleił. To na tyle moje skibbidi toilety, widzimy się w następnym odcinku, ach, Hermeo.